Wierz mi jednak, że gdy w jednej chwili całe twoje zawodowe życie wywraca się do góry nogami, gdy zalewają cię gniewne lub depresyjne myśli, nie jest łatwo znaleźć właściwe rozwiązanie. To, co w tym pomaga, to stoicki dystans. Popatrzenie na swoje problemy, jakby dotyczyły one innej osoby. Zadanie sobie pytania, co doradzisz przyjacielowi, który znalazł się w tej sytuacji. Wtedy dużo łatwiej znaleźć wyjście. Stoicka zmiana perspektywy. Gdy przyjdzie ci się zmierzyć z przeszkodą, zwłaszcza nieoczekiwaną, potrzebujesz zmienić perspektywę. Współcześnie w psychologii mówi się o stosowaniu odpowiednich ram interpretacyjnych. Zgodnie ze stoicką zasadą nie decydujesz o tym, co ci się w życiu przytrafia, ale to, jak to ocenisz, jaką wartość przypiszesz tym wydarzeniom, to już zależy tylko od ciebie. W przykładzie z mojego życia posłużyłem się ramą interpretacyjną dobrodziejstwo w przebraniu.